Mieliśmy małą awarię w Audi A4 B5 1.9 Tdi. Oznaczenie silnika AFN. Przy ruszaniu zerwało nam pasek rozrządu. Auto zgasło. Scholowałem je na podwórko, rozebrałem i postanowiłem założyć nowy pasek, sprawdzić, czy to w ogóle będzie jeszcze żyło, czy to będzie w ogóle odpalać, jeździć jakkolwiek. No i po założeniu paska rozrządu zrobimy pierwsze odpalanie. Wał się kręci, wszystko się kręci. Słychać, że kompresja jest, także no nie powinno się chyba nic uszkodzić. Dobra, przechodzimy do auta. Idziemy odpalić. Pierwsze odpalenie. Zobaczymy. Oby. 3, 2, 1. <laughs> Silnik pracuje równo. Bez najmniejszych problemów odpaliła. Udało się. Idziemy jeszcze zobaczyć. Także jeśli podobają Wam się moje filmy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Na pewno parę jeszcze innych rzeczy będziemy robić przy tym aucie. Także trzymajcie się, hej.